Pierwszym jest Rafał Smoleń, A Z S A W F Katowice. Na torze drugi Michał Pietrzak, A Z S A W F Katowice. Szósty w tabelach, czterdzieści siedem dwadzieścia jeden w tym roku. Tor trzeci Bartłomiej Chojnowski reprezentuje wrocławski Śląsk, czterdzieści siedem sześćdziesiąt i na czwartym jest Tomasz Szmytkowski, A Z S A W F I S Gdańsk, czterdzieści siedem siedemdziesiąt osiem.
A matura jak? No. A studia co tam? Studia to właściwie już
Czwórka zawodników, teoretycznie najszybszy bieg, choć pamiętają Państwo, w biegu przez płotki drugie miejsce zajął zawodnik wygrywający drugi bieg. Jak będzie na czterysta płaskie, zobaczymy.
A na skoczni Konrad Owczarek dwa trzy. Pierwsza próba.
Tak, sam jeszcze coś
Tam wspomagał, ale
No i zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało na ostatnich metrach. Na drugim torze Michał Pietrzak. Najlepszy czas ze startujących. A kto drugi? Drugi, pierwszy, trzeci, czwarty. Taka nieoficjalna kolejność torów. Michał Pietrzak, A Z S A W F Katowice, sześćdziesiąt siedem dwadzieścia jeden to był jego najlepszy tegoroczny rezultat. sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dwie setne sekundy, najlepszy tegoroczny wynik. Na drugim miejscu Rafał Smoleń, też A Z S A W F Katowice, czterdzieści siedem sześćdziesiąt siedem. Na trzecim czterdzieści siedem osiemdziesiąt pięć Bartłomiej Chojnowski, reprezentuje Śląsk Wrocław, miejsce czwarte, czterdzieści osiem trzydzieści trzy Tomasz Szmytkowski, A Z